Przyjechałem do kolegi zobaczyć jego nowe y, mieszkanko. Zobaczcie, no tak wyglądają normalnie drzwi wejściowe do kamienicy, ale zafascynowały mnie tutaj y, rozwiązania architektoniczne. Spójrzcie na to. No tutaj sobie wchodzimy, jest po prawej jest y, pomieszczenie tutaj z y, balkonem, tu po prawej jest pokój, dalej na końcu jest pokój, na końcu takie drzwi mamy, nie wiadomo od czego. Tutaj wejście do ubikacji i, i kuchni. I teraz spójrzcie na to, co ja tutaj odkryłem przed chwilą. Dobra, wchodzimy do ubikacji. No, ubikacja jak ubikacja, ale przyjrzyjcie się uważnie. Tu u góry patrzymy. Jest sufit podwieszany, gdzie Junkers widać się nie zmieścił w tym ich pomyśle, więc po prostu jest dziura w suficie. Dobra, to jest nic. Ale chodźcie dalej. I teraz spójrzcie tu. Tu są jakieś drzwiczki. Żeby nie komplikować sytuacji, od razu Wam pokażę, jak tutaj to wygląda. Otwieramy drzwiczki i tu jest taki długi tunel do okna. Zupełnie no, niewykorzystana przestrzeń, nie? Dobra, chodźcie, pokażę Wam dalej. Tu jest drugie pomieszczenie, wchodzimy do kuchni. No i co tu się dzieje? No fajna, duża kuchnia. O, czekajcie, światło zgaszę tylko. Fajna, duża kuchnia. I dochodzimy do miejsca tutaj, gdzie są takie tajemnicze małe drzwiczki. I spójrzcie, co tu się dzieje teraz. Tu wchodzimy sobie do pomieszczenia, które ma moją wysokość mniej więcej, czyli coś tam ponad metr siedemdziesiąt. I tutaj wchodzimy, jest jakiś drugi Junkers i dopiero tutaj pomieszczenie ma pełną wysokość na pełne okno. A tu u góry przebiega ten tunel w łazience, który widzieliśmy, który idzie tu, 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 do tego górnego okienka po prawej, które Wam przed chwilą pokazywałem, za tym murem. A teraz spójrzcie, co się dzieje tu, za tym narożnikiem. I tu jest takie malutkie pomieszczonko, które ma tylko taką moją, powiedzmy, no ponad moją wysokość, czyli powiedzmy metr osiemdziesiąt i jest wydzieleniem prawej dolnej części tego okna dużego, które widzieliście, tak? Czyli tu nade mną jest tunel, z którego przebiega to okienko malutkie z łazienki. Ja się zastanawiam, po co w ogóle są te ściany? Czy one są nośne, czy co? Spójrzcie sobie na to jeszcze raz z zewnątrz. Tak to, tak to wygląda. Mam nadzieję, że dobrze to widzicie na filmie, nie? Tu u góry jeszcze raz przebiega ten tunel, z, y, y, który prowadzi do tego okna małego po prawej w łazience, czyli do odpowiednika tego okienka prowadzi ten tunel łazienkowy, a do drugiej części tego okna po prawej prowadzi to malutkie pomieszczenie. Po co ta cała ściana stoi? Nie mam pojęcia. No nie może być nośna, skoro tu jest przejście, nie? To wszystko jest Raczej cienkie, nie wiem. Chyba się nie znam. W starych kamienicach może to służyło jako jakaś spiżarka jedna, spiżarka druga, a tamto okno do łazienki to nie mam pojęcia po co. Tutaj zobaczcie, też taka ciekawostka, szafka umiejscowiona pod oknem, kaloryfer jest z boku, a tutaj po prostu jest taka sobie od szafeczka. Może to też za starych czasów służyło do przechowywania jakiejś żywności, a może tu się coś innego chowało, jeśli ktoś wie, to może to naświetlić, ale to nie koniec niespodzianek. Spójrzcie tutaj. Takie drzwi duże tutaj. O co chodzi? Ja myślałem, że to będzie jakaś szafa, nie? Patrzcie. A to... A to jest po prostu jakieś pomieszczenie, jakiś schowek. Jaki duży, zobaczcie, no to ma no niemalże mój wzrost, metr siedemdziesiąt, no ja mógłbym tu mieszkać, no gdyby <laughs> miało jakieś okno oczywiście. No i dobra, zmierzmy to w krokach. Raz, dwa, trzy. Trzy kroki takie nieduże. Tu raz, dwa na szerokość. No coś niesamowitego, jak byłbym dzieckiem, to uwielbiam te wszystkie schowki, a rodzice pewnie by mnie przeganiali. Ale zobaczcie jeszcze coś. U góry takie samo. Przecież to jest zmarnowanie przestrzeni, jak nie, jak fiks. Dobra, no to jest, to jest hicior, nie? Ale powiem wam drugą jeszcze, ostatnią, no, ostatnią rzecz. O. Tutaj jest takie ślepe zakończenie korytarza. Spójrzcie. Tu, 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 tu i tu jest takie ślepe zakończenie. Wiecie, co tam się znajduje? Tam znajduje się, piętro niżej, co prawda, moje mieszkanie. I ja mieszkam w oficynie. I teraz wszystko nabiera sensu, bo to po prostu były dużo większe mieszkania. I moim zdaniem tu było przejście do mojej, do mojej sypialni, gdzie ja teraz y, mieszkam. I moja klatka, moja oficyna jest zakończona klatką schodową, która najprawdopodobniej była kiedyś dla służby. Tak jak u nas w Poznaniu na y, Łazarzu można takie kamienice spotkać. No bo to ewidentnie widać, że to jest zamurowane jakieś tam przejście, nie? I idealnie wchodzi w moją sypialnię w oficynie. Więc no, jestem przekonany, że tak to musiało, musiało wyglądać. Jeszcze wam tylko, tylko pokażę w tym pomieszczeniu. Pierwsze od, od drzwi właśnie, które ma ten balkon. Też taka ciekawostka, że tu widać, że kiedyś też były drzwi. W tym miejscu, tu na środku, nie? No a tu jest piękny balkon. Tutaj koledze się bardzo udało, że właśnie ma balkon, bo jest yy, no, osobą palącą. I tutaj jest balkon. I co ciekawe, w całej kamienicy nikt nie ma balkonu, bo pod spodem są normalnie, są normalnie mieszkania. Piękna sprawa. Niesamowicie zawsze mnie interesowało to w architekturze, jak y, historycznie ona się kształtowała i kiedy widać te ślady, że kiedyś było inaczej. I uwielbiam sobie się tak nad tym zastanawiać właśnie, jak to musiało być kiedyś, jak to wyglądało oryginalnie, jak to zostało po kolei przebudowywane, wiecie, no to mnie zawsze niesamowicie fascynowało. Y, I też tutaj tak się zastanawiam nad tym, Jako, jako dziecko bym tu mieszkał, prawda, no to te wszystkie schowki, no to byłyby moje, nie? <laughs> To niesamowicie rozbudza wyobraźnię, jak, jak Narnia. Jeszcze tutaj kolega zwrócił uwagę, że w tym miejscu, w pomieszczeniu tym właśnie balkonowym, yy, musiał stać piec kaflowy, nie? Widać idealnie po podłodze te rysy, że tu musiał stać. stać. Tak, tak. Dobra, to tyle. A tu jesteśmy u mnie w mieszkaniu. Yy, I zobaczcie, to jest, to jest mój pokój. I tutaj w tym miejscu był ten korytarz, który tam się kończył i mm, można było wejść do tego po- pomieszczenia, więc nie wiem, jaki to miało sens, bo to jest duży pokój, który ma po prostu drzwi na przestrzał tutaj tak na wprost, nie? Więc i są to stare drzwi, więc widać, że tak musiało być. A to jest dość, dość, dość duże, fajne pomieszczenie. No i ono byłoby całe takim tylko, tylko przejściem? Nie wiem, nie umiem sobie tego wyobrazić, jak to, jak to musiało wyglądać, no ale cóż, no po prostu tu musiało chyba być pokój przechodni po prostu z, tym, z tego korytarza, bo, albo nie wiem jak. Bo tutaj po prawej jest już osobny budynek, więc tam na pewno w tamtą stronę nic, nic nie szło, no przynajmniej takie jest, jest moje przekonanie. Tutaj widać też, że jest sufit podwieszany w korytarzu, bo zobaczcie, jak tu mam wysoko, a tu jest jak nisko, poza tym tu widać e, taki wycięty mm, kwadrat. No tu się idzie po prostu korytarzem, tu po lewej jest taki malutki pokój kolegi, to nie będziemy się tu zagłębiać. I na wprost są wyjście na klatkę schodową. E, Widzicie też, też to, to jest takie, takie stare drzwi. I tutaj ta klatka nawet po ozdobieniach tych drewnianych słupków na korytarzu widać, że są biedniejsze troszkę od tych znajdujących się w tej klatce głównej. Czyli podejrzewam, że to była ta klatka właśnie dla służby. Teraz y, po lewej jest toaleta, ale ją minę, bo wam chcę pokazać kuchnię, która się tutaj znajduje. I zobaczcie, że te drzwi od kuchni także są stare i oryginalne. Czyli widać, że te przejście tu było. To może była druga kuchnia, a może tu w ogóle nie było kuchni, tylko, albo tam w ogóle nie było kuchni, wiecie, tylko jedna funkcjonowała w tym mieszkaniu. Tylko później wymuszono jakby powstanie dwóch kuchni, ale uważam, że tutaj została dobudowana łazienka później. Bo spójrzcie, że tutaj jest okno do łazienki. Widać, że to wybrzuszenie jest takie totalnie nienaturalne. A łazienka moja ma takie współczesne już drzwi. Totalnie. No i jest taka, taka wąziutka, nie? Czyli widać, że ona została później wycięta. Tam małe okienko i tu. To to małe okienko wygląda jak takie od spiżarki, takie wiecie, nie wiem. W każdym razie śmiem sądzić, że y, łazienki po prostu w tych kamienicach były na y, półpiętrach, tak jak w Poznaniu na Wildzie czy, czy Łazarzu, po prostu y, y, toalety były na półpiętrach. I, I chyba tak być musiało. Jeśli ktoś z Was zna się na takiej starej architekturze poznańskiej, szczecińskiej, wrocławskiej, yy, może krakowskiej też, <clears throat> czy, czy właśnie berlińskiej, to może będzie w stanie wyjaśnić to, jak to wygląda. Zobaczcie, no takie rzeczy to ja uwielbiam. No, yy, widać, że tu było jakieś zagłębienie, jakaś rura, nic nie ma. Wygląda to jak okienko do wydawania posiłków. Każdy, kto mnie odwiedza, tak mówi. <laughs> A ja się śmieję, że z tego płynie Johnny Walker. Yy, no, no właśnie. Teraz tak.
Jeszcze a propos tej starej architektury, zobaczcie te drzwi. No i <laughs> tutaj ta klapka jest zamalowana. U mnie też w starym mieszkaniu ta klapka nie funkcjonowała. Pokażę Wam, jak to wygląda z zewnątrz. Tak wyglądają drzwi. I tutaj może ktoś się nabrać, że tu można list wrzucić, ale nie można, bo to jest fake. I tak wygląda klatka schodowa. Więc zobaczcie, że też rzeczywiście ona już taka ozdobna nie jest jak tamta pierwsza, ale no dość zbliżona, nie? Ale mniejsza, no i to jest oficyna, tam dalej nie ma budynku za, więc nie ma tam drzwi. Tu jest już inny budynek, więc to jest takie, takie e, wąskie, nie? Więc tak, myślę, że kuchnia w tym jednym, całym mieszkaniu najprawdopodobniej była jedna, chyba że były dwie i ktoś z Was mnie naprostuje. A łazienek, a ubikacji w ogóle nie było. I może dlatego w tamtej pierwszej części mieszkania jest tak dziwnie tamta ściana poprowadzona, bo tamtej łazienki oryginalnie nie było i taka była duża kuchnia po prostu. Nie wiem. Chociaż takie dziwne te, te ścianki wyglądają jak na taką starą spiżarkę. Więc naprawdę trudno mi to wyjaśnić, jak to, jak to kiedyś e, musiało tam wyglądać. Może ktoś z Was zna się na architekturze takiej, mnie to zawsze niesamowicie interesowało, jak to musiało wyglądać, nie? Po prostu jak te budynki się zmieniały i no uwielbiam to obserwować, jakie są jakieś drzwi zamurowane, jakieś inne przejścia, jakieś takie schowki. No po prostu głowę mi rozerwało, jak do tego pierwszego mieszkania szedłem, bo najpierw zobaczyłem te pomieszczenia w tej kuchni i jak byłem później w ubikacji w tym pierwszym mieszkaniu, to byłem przekonany, że to okno prowadzi do któregoś z tych schowków. Ale otwarłem sobie ten, te drzwi, patrzę, a tam taki tunel. Mówię, to gdzie to okno jest? Dopiero po chwili myśmy doszli z kumplem, jak tam to jest rozwiązane. A wam już pokazałem po prostu efekt naszych dociekań, nie? Że tamto okno tunelem biegnie, znaczy z łazienki jest taki tunel do, do okna, pod spodem się, a, a z kuchni idzie przejść pod tym tunelem do, do tamtych schowków. No coś niesamowitego. I te dwa junkersy? Nie wiem, może jeden nie należy do tego mieszkania. Nie wiem, trudno mi to <laughs> wyjaśnić. Naprawdę jest to fascynujące. I jeszcze taka ciekawostka u mnie dotycząca naszego Junkersa. Co tu widzicie? On nie służy tylko do podgrzewania wody w kranach, ale tutaj on podgrzewa wszystkie kaloryfery. I każde mieszkanie ma niezależny swój Junkers i swoje niezależne ogrzewanie. To też jest taka ciekawostka, obsługiwane z takiego panelu yy, na ścianie. Nie? Yy, nie wiem, gdzie tutaj były piece kaflowe, bo my mamy podłogę przykrytą takim mm, linoleum, takimi płytkami a la linoleum i po prostu <clears throat> yy, raczej linoleum a la płytki. O. I po prostu nie widać, żeby gdzieś tutaj były mocowane kiedyś yy, piece kaflowe, nie? Ale no, no pewnie były. Pod spodem czuć pod tymi yy, płytkami winylowymi, że tam pod spodem są, są dechy, nie? Tak jak u kolegi. Dobra, to wszystko już na pewno. <laughs> Tschüss!